Bis heute die Bank.
Uwaga! Przerywamy program, by nadać komunikat specjalny. Odbieramy coraz to nowe informacje, że tej nocy na ulicach, w wielu domach i samochodach doszło do niepokojących zjawisk, często określanych przez świadków jako paranormalne. Blady strach padł na mieszkańców tego jak dotąd spokojnego miasta. Pytanie brzmi, co jeszcze się wydarzy?
Nim świt nas zastanie.
Ja! Ha, ha, ha! Tak.
To złota marka, człowieku!
A jak? Tak! 2-0.
2, 4.
Ja! Ja!
Gdzie?
Siema!
Ra!
To złota marka! Tak!
Sandro, rozpracowywany skrupulatnie każdy temat. Płynna lewiatan na plecach, ludziom dajmy igrzyski chleba. Idę z podziemia, eksplorator katakumb. Bywałem koleżko w miejscach, gdzie jedynym gościem bywa fatum. Na skórze tatu, kroczę po planecie Tatooine. Zgubiony we wszechświecie, straciłem już 7 żyć. Mówisz, że cringe, z pieska za łatwo spadła ocena. Bo żółtych sędziów jam spokojny jak ocean. Słuchaj się w zegar, wszystko tyka jak trzeba. Nadal po blokach biegam, nie przesadza się starego drzewa. Śmierci się nie bać, to domena, nie ma, że się nie da mieć swoich ludzi, coś jak drużyna pierścienia. Ulic poeta, robię sztukę jak Banksy, zlepiony z mięsa krwi zmarnowanej szansy. Ręka do góry, z kogo los bardziej zadrwił. Jakby pech rzucał światło, mógłbyś mówić mi latarni. Więc zamknij za sobą świat, co ciąży jak u szyi kamień. Działamy tak, by najsłabszy wiatr zamienić w zamieć. To jest nasz czas, odbije więc drogi chamie. Do gleby deptamy gaz, ej, nim świt nas zastanie.
Ale chwilunia panie, czy to jest w granicach normy?
Bardziej zabójczy niż huragan piątej kategorii. Atakuje twój głośnik z dynamiką rekina. Ziom na taki finał Richter tutaj skali nie przewidział.
Przedstawienie trwa! Do marki marsz na sam szczyt. Daj mi beat, dam ci rym, nim zastanie na świt. Ej, do gleby na max, wciśnięty gaz, to jest nasz czas. Już nie zatrzyma nas nic, właśnie tak. Do marki marsz na sam szczyt. Daj mi beat, dam ci rym, nim zastanie na świt. Ej, do gleby na max, wciśnięty gaz, to jest nasz czas. Już nie zatrzyma nas nic. Magiczny sztylet mam w dłoni, powoli, bo spisuję tu wersy jako Gala Anonim. Gadają podstępnie,
I szeptają jak wrony, z pyska cieknie ślina, zaszczepione jakby zombie. Wowąs tu, co ja, niemieckie rymy składam? Ha, habibi, rapowy robię napad. Mieszkam tam, gdzie podziemna brygada szanuje matkę ziemię, dała wszystko, więc wypada. No i biada, za każdy dzień stracony źle nie będę wróżył, tak jak cyganka. Więc bądź zdrów, chyba że stawiasz kłody pod nogi. Wtedy nie pozdrawiam, hashtag złota marka. Koło zatacza los, a więc losem płynę. Być tutaj jak gość, założyć rodzinę. Nie będę robił na złość, kurestwu na pochybel. Alex mówi się nie szczyp, patrz jak lecę typie. Co tam słychać u was na osiedlach? U nas dobrze, więc u was jak? Chłopaki grają numery na koncertach. Bangla tak mocno nakręca nas. Biznes klasa, nie będę się powtarzał. Płacić za jakość, która wliczona w cenę. To jak świeże pieczywo, prosto z pieca. Konsumuj ostrożnie, bo to grozi poparzenie.
Przedstawienie trwa! Do marki marsz na sam szczyt. Daj mi beat, dam ci rym, nim zastanie na świt. Do gleby na mach wciśnięty gaz, to jest nasz czas. Już nie zatrzyma nas nic, właśnie tak. Do marki marsz na sam szczyt. Daj mi beat, dam ci rym, nim zastanie na świt. Do gleby na mach wciśnięty gaz, to jest nasz czas. Już nie zatrzyma nas nic.
Czy panowie muszą tak napierdalać od bladego świtu?